Duży niesmak chyba po tym spotkaniu derbowym.
No bardzo duży.
Yy, przegrana, niestety. Pewnie oczekiwania były zgoła odmienne.
Znaczy oczekiwania i z przebiegu meczu, no ale taka jest piłka, to jest sport i naprawdę czasem bywa bardzo brutalny, bo z przebiegu całego meczu to w ogóle nie było mowy o porażce. Cóż, to cokolwiek, nie wiem, nie wiem naprawdę co powiedzieć na ten temat, bo mieliśmy dużo sytuacji, strzeliśmy dwie bramki, dwie nieuznane, ja miałem dwie kolejne sytuacje, przegrywamy mecz praktycznie po jednej akcji Zawiszy. Ciężko naprawdę cokolwiek po takim meczu powiedzieć, no ale tak jak podkreśliłem, to jest sport, czasami jest brutalny. No nie ma co się załamywać, są kolejne mecze przed nami, choć uważam, że widowisko stworzyliśmy naprawdę dobre, jak, jak, jak na mecz derbowy. Myślę, że dobrze to wyglądało, no, no wynik, wynik niestety nie.
Tak na gorąco, czego ci zabrakło, żeby pokonać yy, Witana? Pierwsza główka, druga, drugi słupek.
W pierwszym tym słupku, no to troszeczkę może jakbym uderzył prawą nogą, to może ona by wpadła, no to jest słupek, no, no ale strzał niecelny. A w drugiej sytuacji to naprawdę szacunek dla, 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 dla Witana, bo, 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 bo uderzyłem w ten krótki róg, on poleciał, naprawdę bardzo dobrze to obronił, dlaczego mu gratuluję, bo był ciężki strzał, ale no też nie ma, nie ma co za bardzo się usprawiedliwiać. Miałem dwie dogodne sytuacje, powinienem strzelić, jestem napastnikiem, z tego mnie rozliczają.